Everybody, basenik, a ja idę na zewnątrz. Wow, dosyć chłodno, ale chcę, chciałem złapać zachodzące piękne słońce. Widzicie? Na tle tego kościoła. Pozdrawiam. A dzisiaj jest siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. What else? A teraz na koniec <clears throat> życzenia dla wszystkich, którzy boją się korony, szczególnie zaszczepionych, bo co i rusz słyszę, <laughs> że podwójnie, potrójnie, poczwórnie zaszczepieni znowu są chorzy na koronę. A czego nikomu nie życzę, sobie również. I dlatego z tymi życzeniami dołączam takie fajny napój, piwo Korona, które piję właśnie za ich zdrowie i moje zdrowie. Abyśmy <laughs> nie chorowali na koronę, bo znowu panika, znowu te testy i znowu nam, nas chcą wszystkich kaczepo-, ka-, ko-, kaczepować. <laughs> Tak chyba się to mówi, a nie, <clears throat> innego słowa się używa, ale ja nie używam tego, żeby mnie puścili na YouTube. <clears throat> A więc miejmy nadzieję, że dupki chociażby bardzo chcieli, nie wprowadzą nowej pandemii i nowych ketchupów. <laughs> Jeszcze raz prosto everybody. Pozdrawiam. I jeszcze się dogram. <laughs> Dupki propagandowe zaczynają mądrzeć trochę, bo dzisiaj w radiu ani razu nie usłyszałem o końcu świata z powodu global warming i ocieplania się klimatu. Mimo że wyjrzało piękne słońce, ja będąc na basenie wyszedłem sobie na taras, no ale tylko na chwilę, <laughs> bo jest chłodno, ale temperatury dziesięć, dwanaście, trzynaście stopni siódmego, siódmego listopada, no to ewenement. <clears throat> Ale może zmądrzeli i może już nie zawracają nam <laughs> głowy tą propagandę, bo ile można, teraz się już nadeszła pora korony i grypy. Tym będą nam mącić mózgi. Ale my się nie damy, oczywiście, że się nie damy. Pozdrawiam i kończę mój napój sezonowy.
Dotarłem do domu <laughs> i jeszcze się dogram do tej sekwencji e, e, trochę krytycznej tego czasu korony, który się rozpoczął. Um, ale wiemy, że mamy niestety przykry czas, bo to jest i czas wojen, i czas wzmożonej, radykalnej, brutalnej propagandy o końcu świata z powodu e, zmieniającego się klimatu i tak dalej, i tak dalej. Ale mnie chodzi teraz o to, bo usłyszałem e, w, e, ostatnią wiadomość w radiu, wiadomości w Radiu Wien i chcę się tym podzielić, bo do tej pory, bo do tej pory po prostu cenzura e, mainstream mediów nie dopuszczała. E, a teraz co się dzieje? Mówią o tym. A chodzi mi o zwykłą sprawę, co jest widoczne, tylko nigdy tego tematu nie chcieli poruszać. Widoczne gołym okiem, że tak powiem. Chodzi mi o ilość dzieciaków, ilość uczniów e, pochodzenia muslimańskiego, muzułmańskiego w, w Wiedniu, w wiedeńskich szkołach podstawowych i średnich, tych tak zwanych gimnazjów. Wiecie, jaka jest ilość? I oni to przyznali teraz, w związku z tą sytuacją tam na Bliskim Wschodzie, sytuacją wzmożającego się, <laughs> trudne słowo, antysemityzmu. Dwie trzecie klas to są dzieciaki pochodzenia muzułmańskiego. I był przeprowadzony w tym Radio Wien, które jest bardzo, bardzo prorządowe i, i ocenzurowane z każdej strony. Był wywiad z nauczycielem z jednych szkół średnich w Wiedniu i powiedział, że niestety zauważa tą sytuację na samym początku tego konfliktu, tej wojny izraelsko-palestyńskiej, a właściwie izraelsko i um, tych terrorystów z Hamasu. Nie było ruchu, ale już po miesiącu, po tych demonstracjach, gdzie, niedozwolonych demonstracjach, gdzie wychodzi setki i tysiące muzułmanów na ulicę, krzycząc śmierć Izraelowi, niestety u tych dzieciaków zaczyna się coraz bardziej pogłębiać ten antysemityzm. I ten biedny nauczyciel jest wystraszony, bo szkoły już nie wiedzą, co mają robić. Słuchajcie, dwie trzecie, dwie trzecie, jak, jakby to zameldowały ośrodki przekazu dziesięć lat temu, a powinny to zrobić, bo w dwa tysiące piętnastym <clears throat> pani królowa Merkel otworzyła granice Europy, to by Zawrzało, bo od, to, bo od tego są media, żeby krytykować e, różne postępowania polityków. Nie, to było zakazany temat, a jak ktoś temat e, ten e, używał tego tematu, to był od razu wkładany do worka rasistów i radykałów. A teraz mówią sami, tylko że teraz już będzie ciężko wyjąć tą rękę z tego nocnika pełnego gówna, którego oni narobili, te polityczne dupki. To jest moje zdanie, ale dobrze, że o tym mówią i niestety sytuacja nie wygląda najlepiej. <laughs> Gadam po polsku, a więc ktoś, kto usłyszy to w Polsce, zobaczcie, do jakiej Unii pcha Donald Polaków, bo w Polsce zrobi się błyskawicznie to samo na rozkaz Brukseli. Okej, może tak nie będzie, ale tak niestety jest. Ja liczyłem dziesięć lat temu, jeszcze pięć lat temu miałem nadzieję, nie no, nie będzie tak źle. Jest źle i będzie coraz gorzej, jeśli chodzi właśnie o tą sytuację um, antysemityzmu e, i e, napchan, napchanych klas w szkołach pełnych dzieciaków muzułmańskich, którzy nie zamierzają się asymilować, przynajmniej większość.